Pierwszej interwencji mamy pierwszego psa, dużego Bernardyna, może nie takiego dużego, bo jest bardzo chudy.
Za 3 kilometry zjedź w prawo.
Przełysiały, mieszkał w obsranym, śmierdzącym kojcu, no ale już jest z nami, już jest bezpieczny, a my lecimy dalej, bo kolejne zwierzęta czekają na naszą pomoc.
A ma pan karmę dla tego psa jakąś?
Takie jedzenie jest tam,
Proszę pokazać.
No proszę przynieść.
mają swoje. Czasem oni kupują tą karmę.
Proszę pokazać, przynieść tą
A proszę przynieść.
Teraz akurat tu nie ma, nie już nie.
karmę.
Oni ten wczoraj wszystko poszło.
A, no to nagle nie ma, proszę pana.
Nie ma zapasu karmy żadnego.
Nie, tam takie jedzenie jest, ale to jest swoje.
No to proszę przynieść, bo my chcemy zobaczyć, jak ten pies reaguje na jedzenie. No ludzie.
Proszę przynieść karmę.
No, pies będzie głodny, nie? Ja tam nic nie mam teraz akurat, oni po obiedzie przywożą, jak oni przyjeżdżają z pracy.
A, proszę pana. Jedzenie, z głodu.
Że on ucieknie na chwilę, nie?
Ale proszę pana, on jest głodny ten pies, bo on nie dostaje jeść, bo pan nawet dla niego jedzenia nie ma tutaj. To proszę przynieść.
Dostaje, no teraz nie ma, bo dwa razy dziennie on dostaje, albo raz, nie?
No to dwa razy dziennie. A dzisiaj pierwszy raz dziennie, kiedy dzisiaj dostał ten pies jeść?
Ale takie większe porcje, większe porcje. No dzisiaj jeszcze nie dostał.
A, no widzi pan, no.
To jest dopiero rano, nie?
On jest cały łysy.
No to na rano, proszę przynieść.
Odebraliśmy skrajnie zaniedbane psy z terenu firmy. Jeden pies w stanie jest krytycznym i firma od godziny przetrzymuje nas na terenie swojej nieruchomości. Nie chce nas wypuścić, bezprawnie pozbawia nas wolności, bo twierdzi, no, że jednak żebyśmy pieski zostawili, żeby sobie dalej tutaj konały. Czekamy na policję.
Żeby nie ponosili konsekwencji.
A, żeby konsekwencji nie ponosili, tak, to jest główna obawa. Czekamy na policję, a tymczasem jesteśmy, proszę bardzo, na ulicy, jaka tu jest? Czereśniowa 4, Rekcin. Jesteśmy właśnie pozbawiani bezprawnie wolności, bramę nam zamknęli. No i zobaczymy, jak to dalej będzie się toczyło.